Klony jesionolistne posiadają bardzo szeroką gamę kolorów liści. Tutaj właśnie teraz widzimy jesienny kolor odmiany Winter Lighting, która oprócz tego, że ma pięknie przebarwione na taki cudowny żółty kolor liście, później jeszcze posiada pędy również o takim jasnym, żółtym przebarwieniu. Dlatego też w zimie bardzo mocno się odznacza w pewnej odległości i pięknie ta kolorystyka jest ukazana. Klon jesionolistny ogólnie nie ma specjalnych wymagań. Może rosnąć w każdym ogrodzie. Pytanie, czy jest zbyt duży. No zawsze można go przyciąć, a wzrost ten obecny tutaj, który widzimy, no to już jest prawie maksymalny, więc nie stwarza jakichś poważnych problemów stanowiskowych. A jest bardzo dekoracyjny i potrafi pięknie w ogrodzie zaimponować swoim kształtem liści, kolorem tych liści, jak i również barwą kory. Dziękuję bardzo, Piotr Konieczko.